Zwierzęta mają dużo lepszą umiejętność od ludzi ukrywania swoich emocji.
Mhm.
Ludzie się muszą tego uczyć. I to też jest nie zawsze dobre, bo są takie narody, są takie sposoby wychowawcze, żeby dziecko uczyć tłumić emocje. Oczywiście trzeba się nauczyć panować nad emocjami.
No tak, bo nie można, będąc czterdziestoletnim ojcem i mężem, rozpłakać się w sklepie, bo nie ma ulubionych lodów. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska ZWIERZĘ Ci się.
I w plenerze, bo ładna pogoda.
Tak, ZWIERZĘ Ci się w plenerze. Może być.
Zwierzę, zwierzę ci, ci się, ci się zwierzę w plenerze. Ale jeszcze powiem wam wierszyk. Wy nie wiecie, a ja wiem, że najlepiej spać jest z psem, a potem z kotem. <laughs>
To ja śpię tylko potem, bo śpię tylko z kotem, ale kiedyś z psem również spałam, nawet nie jednym.
Znaczy nie będziemy omawiać tego, że bardzo zdrowo jest spać z własnym psem i że nie ma w tym nic złego i spanie z psem nie jest niczym złym, ale tak, więc będziemy powtarzać, bo spanie z psami, z kotami nie jest niczym nadzwyczajnym.
Ale takie rzeczy trzeba powtarzać od czasu do czasu.
Całe życie śpimy z nimi i żyjemy i mamy się w miarę dobrze.
I nie mamy liszajów.
Nie mamy liszajów, ani robaków, ani innych nic. Natomiast z punktu widzenia zwierzęcia mówi się, mówi się o tym, że pies jest jak dziecko.
Tak.
Emocjonalnie jak dziecko trzyletnie, prawda?
No, w, w naszych kręgach się mówi, żeby tak we wszystkich kręgach się mówiło, to, to by było dużo lepiej.
Emocje u dzieci i u zwierząt przerastają nasze wyobrażenie. I to jest na podstawie badań, jest to bardzo prosto zbadać, to nie jest trudne do zbadania, że przeżywanie emocji przez taką istotę jak pies, kot czy dziecko jest wybuchowe, to jest wulkan, to jest Etna po prostu w czasie wybuchu, kiedy u dorosłego człowieka wystarczy zmierzyć akcję pracy serca, aktywność yy, fal mózgowych yy, w odpowiednich miejscach i to się robi.
Mhm.
I okazuje się, że zarówno zwierzęta, jak i małe dzieci yy, przeżywają, dla nas wydaje się, drobiazgi w sposób niesłyk, niezwykle wybuchowy.
Tak, a dla nich to jest wszystko.
Zwierzęta mają dużo lepszą umiejętność od ludzi ukrywania swoich emocji.
Mhm.
Ludzie się muszą tego uczyć. I to też jest nie zawsze dobre, bo są takie narody, są takie sposoby wychowawcze, żeby dziecko uczyć tłumić emocje. Oczywiście trzeba się nauczyć panować nad emocjami.
No tak, bo nie można, będąc czterdziestoletnim ojcem i mężem, rozpłakać się w sklepie, bo nie ma ulubionych lodów, no na przykład.
Ale to nie, ale to nie, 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 ale umówmy się, że czterdziestoletni mąż, jeżeli płacze w sklepie, że nie ma ulubionych lodów, to znaczy, że nie, że coś jest kłopot z dorastaniem.
Bo nie ma lodów. No ale zobacz, wyobraź sobie, bo moim zdaniem yy, tłumienie emocji już w dzieciach to jest swego rodzaju cecha kulturowa. W każdym, w każdej kulturze jest to troszkę inaczej, ale z grubsza wszystkie kultury starają się zrobić tak, żeby ten dorosły człowiek był powściągliwy, żeby okazywał emocje jakoś tam, no bo musi być odczytany przez resztę dookoła, natomiast żeby to nie było takie spontaniczne jak w przypadku dzieci.
Inaczej, tak. Nie, ale myślę, mi się wydaje, że z natury rzeczy to, to słabnie, to, to słabnie
I z natury rzeczy słabnie, ale jeszcze kulturowy nacisk dokłada nawet nie trzy grosze, tylko dużo więcej niż trzy grosze.
doda- dodatkowo. Ale wiesz, no umówmy się, że nasze emocje są silne pod wpływem zupełnie innych bodźców.
No tak.
Jeżeli ktoś jest bankierem i nagle jest krach y, y, jakiś okropny, no to jego emocje po prostu, adrenalina mu no jest przerażony, prawda?
Mhm.
A dziecko, jak mu ktoś powie o tym, że w banku coś jest nie tak, to, to, to będzie płakać, bo nie ma cukierka.
No więc właśnie.
Więc to, to, to są zupełnie inne wymiary tego, ale tak samo ważne dla tego, tej istoty w danym momencie.
Mhm. No oczywiście.
Tylko my się musimy nauczyć panować nad nimi, natomiast zwierzęta mają zdolność, tę zdolność wrodzoną do, do panowania nad nimi, która wiąże się po prostu z y, sposobem na przeżycie w naturze, żeby nie okazywać za bardzo y, swoich emocji, dlatego że to może być zgubne.
Mhm.
Y, I jeżeli chodzi o psy, to gdyby psy pokazywały te wszystkie swoje emocje, to myślę, że schroniska by jeszcze bardziej pękały w szwach.
Chociaż to działa też w obie strony, zależy jakie te emocje by były. Jeżeli pies spotyka ukochaną pancię czy pancia po raz pierwszy od długiego czasu, to może być jeden dzień, to może być miesiąc.
Potrafi zemdleć ze szczęścia.
Potrafi zemdleć ze szczęścia, posiusiać się, jest jedną wielką tańczącą kulą futra i to jest właśnie ta emocja taka płynąca prosto z serca i niczym nie tłumiona.
Czysta, tak. Tak.
I gdyby psy były tak wychowywane i tak trzymane w takich okolicznościach, że mogłyby okazywać emocje tylko w tę stronę, to byłoby cudownie. Ale ty mówisz o tej drugiej stronie medalu.
Znaczy nie, ja mówię o tym, że, że pies, który, którego my, my kiedyś to się nazywało tresurą, teraz nazywa się układaniem yy, i tak dalej.
Mhm.
My chcemy z psa zrobić taki automat, yy, automat, który będzie reagował bez względu na okoliczności, bez względu, to, to jest niezwykle ważne, na nasze komendy.
Ładnie. Eufemistycznie się nazywa. Mhm. Tak.
Nie, nie zdajemy sobie sprawy z tego, że pies jest w stanie pohamować swoje emocje dla nas, głównie ze strachu przed nami, bo niestety niektórzy do tej pory używają metod, których absolutnie nie powinno być, czyli przemocowych metod, jeśli chodzi o emocje.
Mhm.
I pies potrafi udawać, że się nic nie dzieje, a wtedy, kiedy mierzy mu się tętno, kiedy mierzy się aktywność jego, jego kory mózgowej, okazuje się, że to jest szczyt wytrzymałości tych emocji.
Mhm.
Więc ile to go kosztuje? I teraz pies jest zwierzęciem stadnym, zwierzęciem społecznym, zwierzęciem rodzinnym, powiedziałabym. I wyobraźmy sobie, że ktoś bierze psa do domu, który jest na razie nowy, wszystko jest nowe i ten pies się czuje potwornie samotny, a na dokładkę jeszcze ten ktoś pędzi go ze swego posłania i mówi mu nie.
Mhm.
Pies pójdzie, on smutny pójdzie, gdzieś tam się położy, gdzie wyznaczono mu miejsce do spania, ale przeżycia jego będą bardzo podobne do tych przeżyć, jakie są w przypadku małego dwuletniego dziecka, które się obudzi w nocy yy, i zacznie...
Tak, jest samo w ciemnym pokoju, mamy nie ma.
Tak, i przeżywa dokładnie, dokładnie to samo. Dziecko będzie płakać, będzie krzyczeć, yy, ale, ale są, rozmawialiśmy wcześniej o tym, że rozmawiałyśmy, rozmawialiśmy, no bo z naszym Kamilem o tym, że niektórzy mają takie metody wychowawcze, że dziecko tam od któregoś roku życia musi spać oddzielnie w oddzielnym pokoju i o tej i tej godzinie i koniec, niech sobie płacze ile chce, a zmęczy się i zaśnie.
Mhm. W końcu się zmęczy i zaśnie. I będzie lepiej spało.
I znaczy ja jestem przeciwniczką takiej metody.
Absolutnie, ja też.
Absolutnie tak. Tak samo jak jestem przeciwniczką wypędzania psiny, która się czuje zagubiona i samotna, bo gdyby ta psina żyła w swojej rodzinie, to spałaby wtulona w członków swojej rodziny i tam czułaby się bezpiecznie.
Tak.
Dla psa przytulenie się wtedy, kiedy on śpi, jest bardzo ważne dla poczucia bezpieczeństwa. Pika nam ciągle coś, ale to tak telefony, to znaczy, że, że jesteśmy kochane, bo ciągle ktoś do nas coś pisze.
Telefon jest tak. Tobie, tobie ciągle coś pika.
Tak.
Mi już przestało pikać.
<laughs> Więc zachęcamy do tego, żeby nie przepędzać.
Powiedziałaś, że dla psa to jest ważne, ważniejsze niż dla dziecka, bo dziecko, które ma już tych kilka lat, musi spać przy mamie, blisko, ale już nie musi spać wtulone w mamę. Więc jest to nawet ważniejsze dla psa.
Tak. Tak, no bo pies jest w pewnym sensie dzieckiem cały czas, prawda?
No.
Jest, koty nie są tak społeczne <clears throat> jak psy, ale zauważcie Państwo, jeżeli, ma, jeżeli macie kilka kotów, te koty dobierają się, jak kiedy śpią, bardzo często śpią właśnie przytulone do siebie, niedaleko siebie. I są koty, które lubią spać samodzielnie, a są koty, które bardzo lubią się wtulić w swojego opiekuna i ich przeżycia, kiedy je wypędzamy, nie pozwalamy na to, są, one nie okażą tego, one nie będą płakać, one nie będą rozpaczać, ale to, co się w środku dzieje, jest nie do pozazdroszczenia.
Ja sobie zawsze myślę, że to może wyglądać tak, być podobne do emocji, jeżeli do, do takich emocji, jakie przeżywa dorosła osoba zakochana. Kiedy je, cała dusza jest nastawiona na tę drugą stronę, a ta druga strona mówi koniec, koniec naszego związku.
Mhm. Albo nie zauważa tego zakochanego.
Nie, ale takie, takie, do takiego rozstania z ukochanym, kiedy, czy ukochaną, kiedy ona mówi, że już się wypaliło, czy on mówi, że już się wypaliło.
Mhm.
Co my wtedy przeżywamy, prawda? Jesteśmy dorośli, nie możemy stanąć i wrzeszczeć, i płakać, i tupać, yy, bo to nic i tak nie, nie da, nie robimy tak.
Że to by bardzo dużo dało. Właśnie i tutaj też jest pies pogrzebany, że tak powiem, dlatego że właśnie to by było uzdrawiające dla samego zainteresowanego, bo to, że nam y, kultura i społeczeństwo zabraniają robić cyrki tak zwane y, pod wpływem nerwów, nie jest do końca dobre dla naszego zdrowia, fizycznego wręcz.
Nie no, na pewno nam by ulżyło. Nie, no na pewno tak, tylko ja tutaj chcę, cały czas stoję po stronie zwierząt. Chcę wytłumaczyć ludziom, że, a już zrobiłyśmy takie spotkanie na temat tego, że zdrowo jest spać z psem czy z kotem, lub z psem i z kotem.
Mhm.
Naprawdę wychodzi to nam na zdrowie, ale jest to dla tego zwierzęcia, może to być niezwykle istotny, ważny pod względem emocjonalnego spokoju,
Mm.
ważna część jego życia, bez której jest mu bardzo ciężko i źle. Jestem, jestem w stanie to zrozumieć absolutnie, bo przeżywałam nieszczęśliwą miłość w życiu niejedną, szczególnie jak byłam bardzo młoda, więc wiem, jak, jakie to jest emocjonalnie ciężkie, a one tak to,
Mhm. Tak, takie kom-, takie poczucie, y, odrzucenia kompletnego.
tak, to jest, to jest okropne, a, a pies nas y, kocha z podobną siłą, kot nas kocha z podobną siłą.
Mhm.
Oczywiście to, to jest pozbawione jakiegokolwiek erotyzmu, to jest pozbawione te, tego całego, y, tej całej dokładki, nadbudowy, która się wiąże z, z, z miłością ludzi, ale na poziomie emocjonalnym to jest ta sama siła.
No. Ale na poziomie emocjonalnym.
Więc starajmy się z, z, naprawdę w sposób, który jest dobry dla obu stron, podołać tym potrzebom emocjonalnym naszych, naszych zwierząt, bo to są prawdziwe ich potrzeby do, do dobrego życia, do takiego dobrostanu psychicznego tych, tych istot.
Mhm.
I wszystkim tym, którzy mówią, że to niehigieniczne, że trzeba, że to pościel brudna, że to w ogóle jak można, to choć robiłyśmy już o tym, że pies i kot działają jak naturalna szczepionka w naszym przypadku, odparniają nas na różnego rodzaju choroby zakaźne, to chcę powiedzieć, że z tym brudem też jest zupełnie inaczej, dlatego że zwierzęta, pomimo, znaczy wtedy, kiedy nie ma deszczu, brudzą dużo mniej niż my i ich skóra nie jest tak brudna jak nasza, bo my się pocimy na całym ciele, pot jest lepki, tłusty, wszystko się przykleja.
I tak. Mhm. Wszystko się przykleja, tym bardziej, że my jeździmy środkami lokomocji, chodzimy po ulicy, w centrum miasta, gdzie na pewno powietrze nie jest najczystsze, to wszystko się do nas lepi, a potem idziemy z tym do łóżka.
Tak. No powinniśmy się wymyć, ale to nie wszyscy taki stosują takie metody.
No właśnie.
Natomiast u psa i u kota tego problemu nie ma, dlatego że ta, ta sierść jest tak skonstruowana, że brud po tym spływa jak woda po kaczce. I, i, a poza tym pościel jest zawsze czysta, bo jak jest błoto i pies pobrudzi, to się zmienia. Ja dlatego mam zawsze czystą pościel.
No ja w nogach, tam gdzie kot schodzi z parapetu, wchodząc przez okno, akurat wchodzi na łóżko, to ja tak raz w tygodniu zmieniam tę pościel.
<laughs> No bo trzeba, no jak się pobrudzi.
Bo to jest tylko trochę piasku i ziemi, którą odkurzam i zostają łapki.
Ale tak, ale to jest właśnie, masz ciągle czystą pościel.
No tak.
Ciągle czystą pościel. A bywa tak, że ludzie, którzy nie mają ani psa, ani kota, mają pościel taką, że ani pies, ani kot by się tam nie położył.
Mhm.
Po prostu. Więc, yy...
Znałam takiego człowieka.
<laughs>
A nawet przez chwilę mieszkałam z nim pod jednym dachem. Były to, były to warunki chwilowe, ale mimo wszystko nie sądziłam, że można mieszkać w takich warunkach i mieć taką pościel w swoim łóżku.
Więc bywa i tak.
A był sam, nie miał psa, kota ani nikogo innego.
Więc dlatego, dlatego yy, prosimy, żebyście swoim zwierzętom nie bronili tego komfortu bycia częścią waszej rodziny, dlatego że dla psa szczególnie bliskość podczas spoczynku, podczas snu jest podstawą przynależności do, do, do rodziny.
Hmm. Przyszła mi do głowy bardzo smutna myśl. Ci, którzy uważają, że dzieci małe powinny spać w osobnym pokoiku, nie sądzę, żeby byli skłonni do tego, żeby wpuścić zwierzę do łóżka, jak oni nawet swojego dziecka do łóżka czy do sypialni nie wpuszczają.
To niech chociaż wpuszczą to zwierzę do dziecka.
O, a to jest bardzo dobra myśl, tak.
I niech śpi, bardzo dobrze śpią dzieci z psami i z kotami, bardzo dobrze. Ja gwarantuję, i bo wychowałam dziecko, dziecko wychowuje inne dziecko i naprawdę spanie ze zwierzęciem dziecku nie zaszkodzi, a wręcz odwrotnie, daje poczucie bezpieczeństwa i jednemu, i drugiego, drugiemu, i szczepi.
A wręcz przeciw. I szczepi.
I nawiązuje się bardzo specyficzna więź. I na koniec, bo już chyba musimy kończyć, prawda?
Mhm.
Na koniec chcę powiedzieć, że pozna- miałam przyjemność poznać, co prawda telefonicznie, taką uroczą osobę, która, y, dziewczynę, która, która wychowała się z koteczką, z którą była zawsze od dzieciństwa. I ta więź jest tak niezwykła, bo one zawsze były razem. Y, I teraz, pomimo że koteczka jest bardzo stara, y, i, i wiadomo, że będzie musiało się zakończyć to pożegnaniem, jej przyjaciółka ludzka zrobi wszystko, żeby było jak najbardziej komfortowo i jak najlepiej, bo jest to więź wręcz mistyczna.
No tak.
Dzięki temu Że spały jak razem, jak były małe.
Razem. Były małe pewnie.
Proszę Państwa, tylko tego pozazdrościć. Pozdrawiamy wszystkich, którzy śpią z psami i z kotami serdecznie.
I zapraszamy za tydzień.